Witam po raz kolejny w niedzielne popołudnie. Jesteśmy w bardzo fajnym miejscu na terenie leśnictwa Stoczek. Kilka ładnych starych dębów. Ale oczywiście tutaj też nie minęła inwazja kornika drukarza. Też tutaj był w sąsiednim drzewostanie. Widać mnóstwo pieńków, ale grab bardzo ładnie tutaj to zastępuje. Oczywiście zakładam, że to zastępowanie lepsze by było, jakby był świerk, no ale trudno. Ale co my tutaj mamy? Kawałek dalej obok tych dębów jest założona w gnieździe uprawa. Ona jest ogrodzona, w tej chwili słabo to jest widoczne. Ale zwróćcie uwagę, tam w głębi jest posadzony dąb. Wiem, posadziłem. <laughs> Dąb, lipa, klon w ogrodzeniu. Teraz zwróćcie uwagę, że to sobie tam rośnie. Za chwilę dam troszeczkę inną perspektywę na to, żebyście zwrócili uwagę, bo mówiąc, że tam rośnie, no to wszyscy widzą, że tam rośnie. Ale skala tego, w jaki sposób to rośnie tam w ogrodzeniu, a poza ogrodzeniem, no jest taka, że tutaj, popatrzcie, jak to wygląda tu, a jak wygląda poza ogrodzeniem. Jest troszeczkę różnicy. Oczywiście penetracja zwierząt w ogrodzeniu zwierzęta nie mają możliwości w ogrodzeniu biegać. Przy ogrodzeniu jak najbardziej. Ale jak wiedzą, że jest ogrodzenie, to będą raczej też omijać, bo to jest swego rodzaju bariera. Wszystkie drapieżniki, które ewentualnie tutaj są, wiedzą o tej barierze i ta bariera jest skuteczna przed ucieczką przed drapieżnikami. Więc też raczej przy samym ogrodzeniu tutaj zwierzęta chodzić nie będą, albo będą to, tak jak powiedziałem, omijać. Ale no właśnie. Tu prawdopodobnie powstałoby nowe grodzenie, gdyby nie fakt, że tego wycinać nie można. Jak leśnicy wiedzą, że tutaj akurat jest takie fajne gniazdo do tego, żeby to wyciąć i posadzić młode pokolenie.
Tym, którzy nie wiedzą, powiem, że Leśnictwo Stoczek, gdzie się znajdujemy, jest leśnictwem, które jest położone w kąciku między granicą Polski a Białowieskim Parkiem Narodowym. Jest to takie leśnictwo, które jest w tym momencie w tym takim kąciku najbardziej na północny wschód od Białowieży. Czyli z góry mamy, od północy mamy Białowieski Park Narodowy, od wschodu mamy granicę z Białorusią. Tak to, słuchajcie, tutaj wygląda. No mogłoby być to ładne gniazdo, ale prawdopodobnie, jeżeli nie zostanie wycięte, no to tutaj będzie grab. Bo jak widać, po raz kolejny bym tutaj użył swego już znanego określenia, jak widać, jest tu piękne odnowienie świerkowe. Piękne, po prostu aż przeraża. Także świerk się tu pięknie odradza. Przepraszam, oczywiście. Wiadomo rzeczą, że tutaj sobie żarty robię, bo tego odnowienia nie ma, no ale dla tych, którzy chcieliby jednak coś zobaczyć, powtórzę jeszcze raz, piękne odnowienie. Okej, dziękuję.